Zgodnie z przewidywaniami wiele emocji przyniósł pierwszy etap rajdu Portugalii. Do czwartego odcinka specjalnego w zawodach prowadzili Ott Tanak i Martin Järveoja, jednak przebita opona spowodowała spadek i ostatecznie Estończycy ukończyli dzień na szóstej pozycji. Do końca etapu nie dotarli za to Elfyn Evans i Scott Martin, którzy wypadli na 14. kilometrze szóstego OS-u, poważnie rozbijając samochód. Na szczęście załoga nie ucierpiała. W rajdzie liderują Kalle Rovanperä i Jonne Halttunen, którzy pomimo otwierania i czyszczenia trasy pokazali bardzo dobre tempo. Finowie mają niespełna 11 sekund przewagi nad konkurentami z zespołu Hyundai'a, Danim Sordo i Candido Carrerą. Oni również nie ustrzegli się dzisiaj błędów, przestrzelając zakręt i tracąc kilka sekund na siódmym odcinku specjalnym.
Pour droite 90, le à droite.
Trzecie miejsce zajmują inni reprezentanci koreańskiej marki Thierry Neuville i Martin Wydaeghe. Belgowie mają 26 sekund straty do liderów, ale tuż za ich plecami są reprezentanci Forda Pierre-Louis Loubet i Nicolas Gilsoul. Francuzi tracą do podium jedynie 0,9 sekundy. Jeszcze bliżej są Finowie Esapekka Lappi i Janne Ferm, jedynie 0,4 sekundy za Loubetem. To wszystko zapowiada nam bardzo ciekawą walkę podczas sobotniego etapu. W WRC2 na czele z przewagą ponad 50 sekund są Oliver Solberg i Elliot Edmondson. Na dziewiątej pozycji dzień zakończyli reprezentanci ORLEN Team Miko Marczyk i Szymon Gospodarczyk. Sobotni etap będzie najdłuższym w rajdzie, mierzącym blisko 150 km. Oglądajcie rywalizację na żywo, oczywiście w Motowizji.